Cześć!
Hej, hej, hello!
Sigmoje witają.
No właśnie, ponownie.
No.
I znowu mam czerw- czarną bluzkę, żeby nie było, że nie zmieniam. To jest od Amandy. Inna. Bo ostatnio miałam też czarną.
No, bo Martyna... No wiem, bo Martyna y, u mnie dziś śpi, jak zresztą widać.
No właśnie. No i mam od niej takie fajne spodnie z piżamy. Normalnie super są, mało je widać, ale dobra. Mniejsza. W kratkę szaro-zieloną. Podobają mi się. Kiedyś jej ukradnę, nawet się nie sposzczerzę, jak będą u mnie w torbie.
<laughs> No, ona zawsze tak. No, my właśnie obejrzałyśmy sobie Mam Talent.
No właśnie, mam talent.
I tam były bardzo ciekawe osoby.
Może podsumujmy, <laughs> że widziałyśmy tą najważniejszą osobę.
A ta najważniejszą, chyba najmniej ważną.
Ale tak na którą czekałyśmy.
Tak, i mój śmiech na całe Siemianowice.
Bardzo czekałyśmy.
<laughs> No, czekaj, czekaj.
Ciebie to cała Polska słyszała.
Przeczytam es em es-a od Natalii, jak go skomentowała.
Tak, ten S M S wymiata.
Kurde, czekaj, otwieram galerię.
Ale w galerii to ty S M S-a nie znajdziesz.
No, raczej nie. Wiecie, w ogóle miałam gorącą linię do mnie. Tyle osób napisało, że ja nie nadążywałam, na, nadążałam z odpisywaniem. To było po prostu chore.
Straszne. A do mnie nie napisali, bo ja nie mam nic na koncie, a w ogóle wszyscy mają z Orange, a ja mam z Ery i to jest daremne.
A ja zawsze nadążam. No, bo jesteś głupia.
To nie moja wina!
Mm. Natalia napisała.
Chora jestem.
Um, ten gej i te jego kocie ruchy.
Źle się czuję.
Ma, e, zgadzam.
Tak, bo on ma kocie pedalskie i w ogóle wszystko w jednym.
No.
Ale ja go lubię, bo on pamięta moją piżamę z kamieńca.
Boże, no. No wiesz co, koniec jego tematu, bo ja nie ma, nie chcę mi się o nim gadać tak naprawdę.
Nie no, bo ten... Mi się chce już spać.
Martyna, ty jesteś chora, jest dopiero po dziesiątej.
Ale mi zawsze chce się spać.
O, kurde.
Boże, to nie moja wina. To twoja. No dobra, musimy powiedzieć, co było dzisiaj w McDonaldzie w Silesii, bo to jest najważniejsze.
Nie, jeszcze ja chcę, ja chcę powiedzieć, bo ja jestem wielką fanką tych małych takich chłopczyków, takich, co mieli od jedenastu do czternastu lat. Ja chcę, żeby oni byli w finale.
Tak, bracia <laughs> Supros.
To, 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 no, byli, to byli bliźniacy z Praus numer dwa i tam ten perkusista fajnie grał, ale on był brzydki.
No właśnie, brzydki był, nam się nie podobał.
No. Eee, słuchamy czegoś?
Nie, miałyśmy powiedzieć, co było w McDonaldzie, bo to jest mega ważne.
A no tak, oczywiście. Aha, właśnie, byłyśmy gdzieś w sklepie i, i mamy takie same sweterki.
No właśnie, mamy takie same, tylko że ja mam szaro-niebieski, a ona ma szaro-miętowy.
Tylko że ja mam szaromiętowy. Szaromiętowy. Ja mam ładniejszy.
Ja też chciałam mieć szaro-miętowy. Nie, bo ja mam ładniejszy, ty się w ogóle nie znasz, spadaj. Ja mam ładniejszy.
Co mnie dotykasz?
Dobra, obydwie mamy równie ładne, ale mój jest ładniejszy.
Chyba sobie żartujesz, dziewczynko.
Ty sobie żartujesz, chłopczyku.
<laughs> No, <laughs>
Ej, nie wiedziałam, że jesteś łowcą.
No wiesz, parę rzeczy o mnie nie wiesz.
<laughs> Czego jeszcze? No powiedz teraz!
I ty masz ze mną spać w jednym łóżku.
Teraz możesz to powiedzieć. Wszyscy słuchają.
Ty masz ze mną spać w jednym łóżku.
O Boże, ej, a może dzisiaj zobaczymy ten film, co miałyśmy kiedyś zobaczyć.
Nie, bo mnie strasznie ja się będę bała.
No właśnie, ja ostatnio oglądałam taki fajny, straszny i się bałam. Wiesz, jak jest fajnie się bać.
Żal mi cię.
A mi ciebie. <laughs> Zresztą mi ciebie zawsze jest żal.
O właśnie, i w ogóle jestem zblondynkowana, bo tak nie, nie było tego widać na poprzednich filmikach, ale jestem zblondynkowana.
A o, ja jestem bardziej zblondynkowana.
No.
I czuję się w tej fryzurze bardzo dobrze. W końcu, no właśnie.
No, Martynie bardzo, ma, Martynie bardzo pasuje.
Mój charakter górą.
I miałyśmy w końcu powiedzieć, co było w tym McDonaldzie.
No ale my chyba nigdy tego nie powiemy, bo ty zaraz zmienisz temat.
A, no to był w McDonaldzie.
No właśnie, byliśmy w McDonaldzie. No i Martyna miała w portfelu kupony.
I, i tam taki kup... No.
Miałam dwa, tak dwa.
No i kupiłyśmy zestaw Happy Meal i kanapkę.
Jeden.
No i tamten...
No właśnie, oczywiście musiałyśmy się wszystkim podzielić na połowę. Zdjęcia będą na fotoblogu kiedyś tam.
No pewnie.
Takie obgryzione bułki i tak dalej. Trochę mojej grypki, jej grypki.
Mhm.
Wychodzi jedna cała grypka. <laughs> Tak jak wypiłem pół piwa i pół piwa, czyli...
Martyna, nie udawaj, że umiesz liczyć. Nie, nie pół piwa, było to pół flaszki i pół flaszki, czyli cała flaszka.
No dobra, wypiłem pół flaszki i pół flaszki, czyli całą flaszkę.
No i, i taki w ogóle taki przymulony gościu nas obsługiwał, a przyznał, miał taki smile.
No właśnie i wiecie co, on taki borok, nie? Borok, borok, on tak chodził, tak, nie? Taki smutny i w ogóle on tak...
No, a nas zobaczył i taki smile.
A jak ja powiedziałam to, co musiałam powiedzieć, bo oczywiście ona nie gada, tak jak zawsze z piwem. Ja nie kupuję, ja nie kupuję, ja nie kupuję. Oczywiście ja musiałam, nie? No, no.
No i Martyna się spytała go, a da nam pan zabawkę? Oczywiście nie ma to jak sobie.
A możemy dostać też zabawkę, no bo w końcu w Happy Mealu każdy dostaje zabawkę, to czemu my byśmy miały?
Ale to jabłko nie było zielone.
No właśnie, jabłko nie było zielone, skandal, na obrazku było zielone i ja chciałam zielone jabłko, bo zielone jabłko jest lepsze od normalnego.
No. Uznać tak można.
No bo jest lepsze, jest takie kwaśne, takie
A Martyna jest tak inteligentna, że zapomniała swojego pinu na kartę.
No, ale to trzeba być naprawdę mega inteligentnym, Boże!
Sama się do tego przyznaje, widzicie, to jest cud kobieta.
Jestem mega inteligentna. Wpisałam raz pin, był zły. Wpisałam drugi raz, był zły. No i...
Ja w końcu jej musiałam kupić sweterek, bo ona nie pamiętała swojego pinu.
Ale ja ci jutro przeleję tą kasę, żeby nie było potem, że jakimś kradziejem jestem czy coś.
Ja wiem. Ty tak jesteś kradziejem.
Nie jestem kradziejem!
A nie, bo ja jestem kradziejem, mam spinkę Martyny.
Jeszcze, no właśnie, mam moją spinkę, a ona tak...
A ty masz moją bluzkę i moje spodnie.
No dobra, mam twoje fajne spodnie. A, kocham was.
I co się hachasz?
No, ale i tak było najlepsze w autobusie, jak jechałyśmy do ciebie. Wiecie co, tam siedział taki koleś, nie? I on się chyba nas wystraszył, bo my za dużo gadałyśmy i w ogóle. I sobie poszedł od nas i sobie stanął na początku autobusu.
A my byłyśmy na końcu, żeby nie było.
No właśnie. Czy my jesteśmy takie straszne?
Chyba tak.
No dobra, może trochę za dużo gadamy czasami i nam odbija, no ale chyba nic więcej.
Trochę.
No dobra, trochę to mało powiedziane.
Tylko trochę.
Ej, ja chcę coś zaśpiewać.
Ja lubię rację.
Teenage Dream.
A ja tego nie, a ja tego nigdy nie śpiewałam.
Ale ja umiem refren. No to refren, to przewiń do refrenu.
No, to powodzenia. O, sprawdziłam, no fa fajna. <laughs> um, a ja nie umiem.
Ej, no to się naumisz, no prosta.
Um,
Honorata Hono i Skarb. My heart stops when you look at me. I tyle umiem. <clears throat> Ej, ale ja nie będę umiała śpiewać, bo ja mam jeszcze chrypę.
a. I czemu to się zacięło?
No jejku, chora jestem.
A ja jestem chora przez cały rok i co?
No to już nie moja wina.
Jestem chora na głowę.
Ale przewiń do tego refrenu, <laughs> bo to będzie kalectwo. Fany.
Mogłabym sobie trochę muzyki posłuchać, bo ja nie wiem, w jakim momencie się zaczyna refren, bo nie słucham tej, nie słucha, to znaczy słyszałam to, ale tak jako tako nie ściągłam tego i ten.
No ja też nie wiem. Ale... No właśnie, dobra, każdy wie, o co chodzi. Dance. Co ty puściłaś za daremną wersję?
Me, I'm breathing and I'm feeling daydream, the way you turn me on.
Me when can see.
Please, let's run away and don't ever look back.
Dobra, nie umiem.
Też nie.
Ja chcę coś innego. Heart stops when you look at me.
Let me just one touch, now I will I believe real, so take a chance and don't ever look back.
One touch, so baby I believe it's real.
O, to śpiewamy, bo, bo już trochę długo to trwa i musiałybyśmy kończyć.
Nie, jeszcze coś zaśpiewajmy.
No to dawaj piosenkę.
Ludzie nas w końcu kochają, nie? Patrzcie, jakie mam ładne paznokcie, nie widać. Dobra, nie widać. Nie widać, no! Tak, zobaczcie. Natalia mi robiła, wyglądają prawie jak tipsy.
Prawie robi wielką różnicę.
Ale ładnie wyglądają, no zobaczcie. Dobra, nie widać, mniejsza.
Hmm.
Ty zrobiłaś coś takiego, właśnie taką sierotkę z siebie zrobiłaś.
Widzisz.
Wychodzi ci to. <laughs> Dobra, zaśpiewajmy coś.
Wiem. No to dawaj piosenkę.
Fani czekają, się niecierpliwią. Coś było takiego u ciebie na fotoblogu, co Ola pisała. Bo nie dodałaś wtedy notki.
No. To śpiewamy, bo ja znam wszystkie piosenki.
No, co śpiewamy?
Prawie.
Ja też. <laughs> Prawie.
Ale z tobą nie można angielskiego. Bo znowu powiesz blue jeans zamiast trufla.
Wiem. <laughs> Dobra, mniejsza.
No.
No! Myśl! Chociaż raz.
Ja myślę, nie to co ty.
Ja myślę więcej niż ty na pewno. No Amanda!
No, słucham twoich propozycji.
Hmm. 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 Może jakąś kolendę? <laughs>
Nie. Nie, kolendy nie. Ja nie będę śpiewała kolęd. Przepraszam cię bardzo.
No czemu nie? Kolendy są fajne. Ej, jedna jest taka super fajna, taka rytmiczna, tylko ja nie wiem, jak ona leciała. Ale fajna jest!
Nie, bo ja nie będę śpiewać kolęd!
Ale naprawdę jest fajna!